Keys and crates.
Cześć, znajdujemy się na stacji paliw Circle K w Korzeńsku, gdzie odbędzie się kolejna edycja imprezy Rally Car Day przygotowana przez grupę Rawickie Loty, która odbędzie się już 5 maja. Chcesz wiedzieć, co dla Was przygotowaliśmy? Zapraszam do oglądania. W programie imprezy mamy zaplanowane dla Was konkursy, między innymi pomiary car audio, pomiary wydechu, perfekcyjny kierowca, czyli parkowanie najbliżej przeszkody oraz zmiana koła na czas. Przygotowaliśmy również dla Was strefę gastronomiczną, a dla najmłodszych przejażdżki motocyklami typu pitbike oraz dmuchańce. Na tej imprezie nie możecie zabraknąć. Serdecznie zapraszamy wszystkich, nie tylko fanów motoryzacji. Ja mam na imię Karolina i poprowadzę dla Was tą imprezę. Widzimy się w maju.
Bomboclaat.